Moi widzowie przygotowali dla mnie jakiś super parkour. Ja go jeszcze nie widziałem, chciałem mieć niespodziankę. Umówiliśmy się w Koloseum. Ciekawe, co to przygotowali. On tu ta świnia. Ej, czemu tu ich nie ma? Na arenie coś jest. Wiadomość dla Mańki od widzów. O, mapa. Tam się jednak spotykamy, myślałem, że w Koloseum to będzie. No dobra, no już tam zasuwam.
Tam w tą stronę, chłopie. To nie w tą stronę, tutaj masz leźć. Tu, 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 para, pa, pa, pam, pam, pam.
Dobra, to tu nie? Halo, halo, jesteście tutaj? No, tu jesteście. Honorowy gość MainkaTV to jestem ja. Parkour dla Mańki. Żółty to checkpoint. Aha, że na drodze jak będzie parkouru żółty to jest checkpoint, tak?
Tak.
Tak.
Okej.
Tam będę musiał iść po tych belkach, tak?
Tak.
Tak.
I macie jakieś porady dla mnie?
Dużo skakać.
Dużo skakać i co jeszcze?
Uwaga na lawę.
A, dobrze, będę uważał na lawę. Jakie są najbardziej niebezpieczne momenty tam?
Lawa. Lawa.
Coś jeszcze oprócz lawy? Czy tam głównie lawa, tak? Zagrożeniem jest głównie lawa.
Tak.
Tak, tak.
A najłatwiejsze momenty jakie są?
Pierwszy poziom.
Pierwszy poziom. Pewnie najtrudniejszy jest ostatni poziom, co?
180.
Myślałem, że tam są jakieś 180, ja nie wiem, czy ja se poradzę.
Chodź, Majka, ty to ogarniasz Minecraft. Ogarnij! Majka, dasz radę, ty to ogarniasz Minecrafta.
No ja się trochę boję tego parkouru. A co jest na mecie?
Kinder niespodzianka.
I zaczynamy! Wielki parkour przygotowany przez widzów.
Majka, dasz radę, 100% prawdziwe.
Stajemy na X i zaczynamy! I co to wygląda łatwo. Jest tu na razie mogę pod tym. Tu trochę to wygląda jak wiertło. I hop, i hop, i hop, i hop, i hop, i hop. I teraz tam chyba, nie? O, tu jest jakiś żółty kwadrat. Tam jest napisane dla Mańki, nie wchodzić, grozi poparzeniem. To rzeczywiście grozi poparzeniem. Tam jest lawa! Jest tu napisane nawet, uwaga, lawa danger. To znaczy, że jest niebezpiecznie. Tam jest dużo lawy, są też przerwane tory i wypadnięte skały ze skały. Nie podejrzewałem, że tam będzie lawa. Ja się zdziwiłem. No nic, widzowie. Włażę. Włażę, co? Żegnaj niebie. Bo włażę do jaskini. Czy ja stamtąd wylezę? No dobra, i co tam będzie? Co tam będzie? Tu już jest... Widzę! To już są wysokie zejścia. Tam lawa. Ja nie wiem, czy ja sobie poradzę z tym parkurem. Dobra, na razie to jest mega proste. To idziemy dalej. Co oni tu przygotowali? Tu mamy lawę. Dobra, ja muszę tutaj przeanalizować teraz, co tu się dzieje. Którędy ja mam przeleść? No to ja sobie przelezę tędy. Tu może. Czy ja tu doskoczę? Chyba nie, ale mogę iść tędy chyba. Tędy przejdę. Ała! Robi się gorąco, ale ja se tu poradzę. Tylko ja muszę zobaczyć, gdzie ja mam przeleść. Tu nie przelezę. Gdzie ja mam przeleść? Widzowie, widzicie, gdzie ja mam przeleść? Jak ja mam przeleść? Jak ja mam przeleść? Tu przecież nie doskoczę, tu nie doskoczę. Jak ja mam tam przeleść? Czekajcie, tędy nie, tu nie doskoczę, tam przeskoczę, tędy chyba. Chyba tędy, ja muszę wrócić. To ja tu szybko wrócę. Ja myślę, że to tędy. Uwaga, uwaga. Jest, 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 jest. Pierwszy skok zaliczony. Teraz ten, uwaga.
Jest, nie ma, jest! Dobra, udało się. Udało się, kolejny skok zaliczony. Widzowie, kolejny skok zaliczony. Ja teraz muszę zrobić trzeci skok. Jest, udało się, dobra. Tu są jakieś tory, to jest chyba tylko dekoracja, tak. A nie, tu jest płot, ja tego nie przeskoczę. Czemu ja tego nie mogę przeskoczyć? To jest ślepa uliczka, oni mnie zrobili w jajo. Patrzcie, oni mnie zrobili w jajo, tu jest to. Ale mam checkpoint chociaż. To jak ja mam przeleźć przez ten płot? Jak ja mam przeleźć przez ten płot? No którędy ja mam przeleźć, ej? Przecież tu jest płot, ja nie przejdę tędy. Ja nie wiedziałem, co ja mam zrobić, bo jest płot. Ja nie wiedziałem, co ja mam zrobić, bo jest płot tu, ej, no patrz. No tu jest płot normalnie. Co ja mam teraz zrobić? Ja nie wiem, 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 nie wiem. Robert, myśl, użyj umysłu. Robert, użyj umysłu. Co ty masz zrobić? No ja nie wiem. Co ja mam tu zrobić? Tędy przeleźć, wrócić? Nie wiem. Tam? No to mnie zrobili w jajo, no ja wracam do tego checkpointu. Na zasadzie dedukcji i eliminacji ja stwierdzam, że lewa strona była do kitu i była ślepą uliczką, tylko w prawą powinienem chyba poleźć. Poleźć, poleźć. Tutaj nie przelezę, bo tu jest płot, ale tu! Tu zrobili przejście, patrzcie, jest. Okej, przelazłem przez ten pieroński płot. Nieźle to wykombinowali, co? Dobra, idziemy tu dalej i tu jest znowu ten płot. O Jezus, to była pułapka? Co to było? Czy ja mam tędy iść? Nie, to się zatrzymało. Tutaj jest dobra barykada. Jezu, ja już myślałem, że oni chcą, żebym ja przepłynął przez tą lawę na tym wagoniku. Ja bym na tym wagoniku sobie nie poradził przecież przez tą lawę. Nie, ale to chyba nie to wyjście. Ja myślę, że oni chcieli tutaj zrobić tak, że ja bym skakał tu jak głupi, a to tak naprawdę chodzi o to, żeby tędy. Witam pana, panie Czaszka. Życzę miłego spoczywania w tych odmętach. I dobra, to jesteśmy tu już jesteśmy na dobrym tropie. Dobra, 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 dobra. Ale co oni tu znowu wymyślili? Tory, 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 tory i takie te pnącza. I co ja mam teraz zrobić? Którędy ja mam iść? Tu jest czekolada. Tu jest czekolada. Może tędy. Tą czekoladą pójdę. Tu czekoladą. Tu już jest sufit. Tu już jest sufit. I tam? Tam chyba. Tam chyba. Chyba tam. No dobra. No to ja trochę się rozpędzę i spadam tam, nie? Ła! Idzie całkiem, całkiem. Ła! Dobra. I jeszcze raz. Dobra, okej. Checkpoint, wita nas znowu kościotrup. I tutaj mamy takie parapeciciątka. Nie chcę powiedzieć parapety, tylko dwa parapeciątka. Dwa parapeciątka. I ja sobie z jednego na drugi przeskoczyłem. I idę dalej. Co oni tu dalej wymyślili? Tu jestem. A co tu jest za tabliczka? Co tu jest napisane? Wracaj na checkpoint. O nie. Czyli znowu ślepa uliczka. Te ślepe uliczki to ich stały numer chyba jest. Znowu jest wracaj na checkpoint. Widzowie mnie specjalnie wpychają w jakieś takie ścieżki bez wyjścia, widzę. I ja muszę wracać na checkpointy przez to. Dobra, no to wracamy. Tu jestem na checkpoincie, wrócony na checkpoint. Idę tu, dobra. I ja myślę, że teraz pójdę tą czekoladą. Ja myślę, że teraz trzeba pójść znowu tą czekoladą. Tą czekoladą poskaczę. I ja wtedy polazłem tędy, a teraz nie polezę tędy, tylko tamtędy chyba. No właśnie.
Żeby to człowiek wiedział, zanim pójdzie, nie? To by szedł gdzie indziej. I rozbieg i jest! Nie ma. Checkpoint. Wróciłeś na checkpoint. Witamy na checkpoincie znowu. Dobra, idę tędy. Czekoladę teraz. Teraz czekoladą. Ścieżka czekoladowa. Kamienie i wertepy i czekolada. Dobra, czekolada, czekolada. Teraz musi się udać. Trzymajcie kciuki, żeby teraz się udało. A, bo ja sobie to mogę rozłożyć chyba, ej. Ja myślałem, że te czekolady są wyłączone. Jest, to jest chyba to. Idziemy, idziemy, widzowie. A polajkujcie tam co? A polajkujcie tam co? Polajkujecie? Polajkujcie tam co? Polajkujcie tam trochę. I zasubskrybuj, jak chcesz zobaczyć kolejne. I zasubskrybuj. Tu jest kawałek łańcucha, ale on nie dociera do końca. Co ja mam zrobić? Ej, tu, coś zobaczymy tak, tu może tędy, tak? O, tu, dobra, tu się udało, tu się udało i ja teraz tam zeskoczę chyba, tak? Jest, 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 nie ma, jest, jest, jest. Myślałem, że już wpadnę do tej lawy. Uff! Idziemy naprzód i nie włazimy do lawy. Nie włazimy do lawy, idziemy naprzód. Okej. Ła! Aaa, znowu w lawie! Witaj znowu na checkpoincie. Bo tu jest dalej po prostu, tak? Nie ma, jest, dobra. Jest, nie ma, jest, dobra. I gdzie teraz? Nie mówcie, że całe to pomieszczenie to była ślepa uliczka, bo chyba oszaleję. Nie, błagam. Gdzie ja mam teraz poleźć? Przecież tutaj nie ma przejścia dalej. Nie wiedziałem, co mam zrobić. Stałem nad lawą i se stałem i nie wiedziałem. Ty, a może trzeba wleźć na sufit po prostu? Nie no, ja na sufit nie wlezę. Nie ma jak na sufit wleźć. <gasps> Tu jest drabina! Tędy oni zrobili. Tak? Chyba tak. Jak tam znowu będzie ślepa uliczka, ale nie, no chyba to nie będzie ślepa. Będzie to ślepa, czyli trzeba wrócić. Wiem, znowu bez sensu. No to wracamy, wracamy, nie wpadamy, nie wpadamy, wracamy. Teraz hop, jest drabina. Idziemy do góry. Co my tu mamy? Chwila oddechu na powierzchni. Uff, nie ma lawy, więc nie ma stresu. Co tu napisane? Łatwa 180. Ach, że tu mam tą 180 zrobić. Jak? Tu nie trzeba. A to przycisk to droga na skróty. Jak myślicie, uda się bez przycisku? Próbujemy bez przycisku, no. Ua! Nie udało się. Na drabinę. Nie będę włączał tego przycisku, jest to wstyd przecież. Muszę tą 180 zrobić. Nie ma. Na drabinę wróciłem i teraz wróciłem na miejsce katuszy. Nie ma. Jak ja to mam zrobić? Ja dzisiaj byłem na kursie tych 180 i to trzeba się rozbiec. Tak? Jest! Spadłem. No to jest najgorsze właśnie, że jak się rozbiegnę, to potem nie umiem wyhamować potem na tej beli potem. No a tu sobie napisali, że łatwe. To wcale nie jest takie łatwe, no. Uznałem, że muszę im udowodnić, że umiem zrobić tą 180. Żeby sobie nie myśleli, że ja nie umiem zrobić 180, bo czasami umiem. I jest i nie ma. Ja się załamię z tą 180, no. Jest? Jest, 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 jest. 180 się udała, bez użycia przycisku. Nagrało się to? Nie użyłem przycisku. Tu widzicie, odwróciłem. Jestem z siebie troszeczkę dumny. Hop, hop, droga na skróty.
I co? Nie ma. Co, mam na tą lampę wskoczyć, tak? Okej, jestem na lampie. I jest! Ten skrót wcale nie był skrótem. To było też trudne. To leziemy dalej. Tu mamy checkpoint, idę tędy. I tu znowu te 180. A, tu jest takie. Tu się rozpędzę i chyba wskoczę na to. Jest, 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 jest. Ja się cały czas boję, że ja spadnę, jak wskoczę. To jest najgorszy stres dla mnie, że ja w momencie, kiedy już jestem na tym, co miałbym być na tym, to prawie jakbym spadł. I hop, przed nami kolejne wyzwanie. Jest to pałąk z drabinami. To jakby tam na bokach są kolejne, tak? Tu. I teraz ja chcę tędy wleźć po spirali. Tu, tu, tędy. No nie ma. Dobra, włażę tu, idę tu. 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 I zaraz będzie chyba. Uwaga. Włażę tu, idę tu. Włażę tu, idę tu. Jest, dobra, czyli musiałem tak mówić po prostu, taką komendę. Włażę tu, idę tu. To idziemy dalej. Boże, jakie drabinki, jak tu ładnie ustawili. Tu, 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 tu. Jestem na górze. Tu napisali spójrz na dół. Spójrz na dół, dobra. Dół. Tu jest galaretka. Tu są rodudu. Co na dole? Mam tam iść? No spojrzałem, ale... A tu jest najtrudniejsza 180. Aha. No nie, ja się boję. Tu otwarłem, tu otwarłem, bo tu zrobili takie parapeciki. A co tam tyle tych szkieletowych koniów, ej? Dobra, idziemy. Nie! A tu jest dziura, dobra, czyli to było też wszystko wyreżyserowane. Trzeba było spaść. To było niemożliwe, tak? Wy byście umieli taki przejść, pałąk? Padamy tu i co? Checkpoint i łóżeczko. Idziemy dalej. Lawy, lawy nami. Gdzie ja tu pójdę? Tam. Teraz bym poszedł chyba tędy. Ale ładnie to zrobili, nie? Piszcie w komentarzach w ogóle, jak się wam podoba ten parkour. Tu mogę przejść, a tu przeskoczę? Tak. Chyba tędy. Gdzie ja mam teraz pójść? Tu jest to, ale ja do tego nie umiem doskoczyć. Gdzie ja mogę teraz pójść? No, gdzie by teraz pójść? A! Znowu lawa! Witamy z powrotem na checkpoincie. Ja myślałem, że się tym razem uda, ale się nie udało. I co? I jestem znowu na checkpoincie. Tu mogę iść na pewno, bo tutaj się da iść. Dziury, ale tam się chyba nie przejdzie. O, jestem tu! To jestem dalej niż myślałem, że będę teraz. To teraz mogę teraz tu przeskoczyć coś chyba. To jest chyba bajer. To jest niepotrzebna skrzynka mi do szczęścia. Ja chyba muszę tam skoczyć. Tam skoczę, nie? Chyba tam tu skoczę. Jest? Witamy z powrotem na checkpoincie! Oj, Boże, Boże. Tym razem myślałem, że będzie lepiej, ale znowu było gorzej. I znowu jestem na checkpoincie, no. Tu. Hop. Wspaniale, że tu jest checkpoint. Jak ja się cieszę na widok checkpointów. I skaczę. Jest, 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 jest. Fajnie, lawy nie ma. Ja nie wiem, mogę iść prosto po prostu? Tu są jakieś tylko bajerątka takie. A co tam łazi? Tam coś łaziło, nie? Ja się boję, co tam łaziło? Tam jest, tam coś było? Co to przylazło? Widzieliście to? Jezus, Boże, kura! Jak ja się wystraszyłem, ja się boję kur na torach. To była najprostsza sala. Tutaj rodudu widzę urosła. Tu mamy przed sobą teraz salę mega zarośniętą. Jakaś baba z biologii chyba musiała tutaj posadzić to i owo. Po tych kapustach? Hop, hop. Ła. Witamy z powrotem na checkpoincie. Teraz na pewno się ta ścieżka kapustowa uda. Tu, tu, tu i tamto, tu i teraz tu i teraz tam. Jest!
Udało się. Przesiadłem salę kapusty. Teraz przed nami jaka sala? Lawa, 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 lawa. Tu chyba nie będzie tragedii. Doskoczę? Doskoczyłem, dobra. I teraz tam skoczę. I teraz tam skoczę i doskoczyłem! I tu mamy przed sobą checkpoint. I checkpoint przed nami jest tu i zaliczony checkpoint. Zajrzyj za język. Przecież to jest wielka rodudu tutaj urośnięta. Zajrzeć za język. Tu, cyk, jestem. I teraz mam tam wleść. Jestem. Jestem na języku rodudowym. Tu ma ten, jak to się nazywa? Zwisające to. Teraz do przełyku mam wleść. Jestem w żołądku rodudowym. Tutaj widzę kwasy i błony śluzowe. I trochę lawy. Czyżby ona była lawopijna? Ojej! Ja tu mam przeleść po tej szybie w żołądku rodudu, nie wpadając do lawy, tak? Żeby to przejść, to trzeba dokładnie iść. Całkiem w to dobry jestem w takie łażenie po jednym pikselu. Ja to przejdę za pierwszym razem. Nie wiedziałem, że mam taki talent do jednopikselowych przejść w żołądkach. Jest, ty. No ja to normalnie przeszedłem za pierwszym razem ten żołądek. Proszę w komentarzach o serdeczne gratulacje dla mojej osoby. Strzałka, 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 strzałka w dół. Aaaa! Czyżby to było już jej jelito? I co tutaj mamy? Kamienie szlachetne. Chyba jest jakieś przejście, co? Chyba tędy, co? Bardzo się cieszyłem, że tak udało mi się szybko przeleść przez ten układ pokarmowy. Pierwszy raz mi się zdarzyło takie wyzwanie. To poradziłem. I co oni tam dalej? O Jezu. Jak ja mam stąd wyjść? Tu jest drabina, dobra. Tutaj i co tu jest napisane? Znajdź guzik. No nie, mam szukać guzika w tych czeluściach? O Boże. Gdzie tu ma być guzik? Jak ja tu mam znaleźć guzik? Już tu nic nie widać, no. Nie chciałbym, żeby ta moja przygoda dzisiejsza się skończyła w tak ciemnych okolicznościach pod żołądkiem. Widzicie ten guzik? Gdzie jest ten guzik? 4 godziny już tu jestem. Gdzie jest ten guzik? Może z góry zobaczę. Gdzie jest guzik? Guzik se napisali. Znajdź guzik. Mam szukać. No gdzie oni mogli dać ten guzik? Dobra, kto już widzi guzik, to niech mi pisze, gdzie jest ten guzik. Kompletnie nie wiem, gdzie go znaleźć mogę. No jak ten guzik mam znaleźć? Tu? Tu nie ma też guzika. Tu nie mam guzika nigdzie. Gdzie oni to mogli dać? Gdzie ja bym dał guzik, gdybym był moim widzem? Tu są tylko stalagmity, stalagnaty i stalaktaty, a guzika nie ma. Boże, ja już nie wiem. Tu to było! Tu się otwarło teraz. O Boże, tu to było, a ja tego nie zauważyłem wcześniej. Pół wieczoru tego szukałem. Sprytnie. I teraz wchodzimy do krainy sera. O kurde, ale ładnie. Fajnie, podoba wam się? Piszcie w komentarzach, czy wam się podoba. Pszczoły, rodudu. No super to wygląda, nie? Oni są tak zdolni. Jak ja mam stąd iść? Aha, tędy, dobra, ja mam skakać po tych klockach. Bo ja... Dobra, jestem tu. Teraz jestem tu, dobra. No i jak ja to mam przeskoczyć teraz? To się rozpędzić? Nie, no to za mało. Muszę wrócić. No to wracamy. No co, ale to co ja mogę zrobić? Tu, tu. Nie, ja mam po tej ścianie. A, po tej ścianie mogłem, dobra. No wykombinowałem. Kombinowałem i do dziury znowu. I jestem teraz znowu jakiś chyba żołądek. Znowu dziura. Skacz po świeżkach. Będę skakał po świeżkach. Po świeżkach skakać. Tędy. Teraz gdzie? A tam, czyli tu. Czyli mam co? To tu mogę teraz. A tu jest drabina. No to tym razem skorzystam. Teraz chcę wskoczyć na świeczkę. Nie wskoczyłem na świeczkę. A czy teraz wskoczę na świeczkę?
Nie wskoczyłem na świeczkę, więc jeszcze raz spróbuję wskoczyć na świeczkę. Nie ma. Ale teraz bym już chciał. Nie ma. No żeby teraz się udało, no. Dobra, jestem na świeczce. Dopadłem, znowu spadłem. Ale dobra, na pierwszą wskoczyłem, to znaczy, że się da. Wskoczyłem, wskoczyłem, wskoczyłem. Uwaga, wskoczyłem, dobra. Teraz tu jestem, dobra. I teraz jestem tu, dobra. I teraz co tu napisano? O tutaj. Co o tutaj? A tu mam wleść. To jest jakiś bezkres czerni. No dobra, no to idę w tą czerń. I lecę i co mam teraz? I co teraz jest? Co tu teraz jest? Brawo! Wow! A czy... Wow, ale zrobili wyjście. Wow, ale tu zrobili na mecie. Torcik za wygraną. I zbudowali jeszcze te cztery Minecamony. Depresso, Klinguna. No i co? Udało mi się. Jak się wam podobał parkour? Ja się super bawiłem. Główni budowniczowie. Figielek Puszek, Pan Samek, Jerzyk i Okularnik Red.
Robimy atak tor.
Zasubskrybuj, jak się podobało i zapraszam na inne filmy moje, bo jest ich milion chyba.